To jest nasza wartość A, natomiast drugi pierwiastek jest wartością B. Witam Was bardzo serdecznie. X jest równe dwa i e, x dwa jest równe zero, czyli nasze dopełnienie będzie, zobaczcie, domknięte, bo minus szóstka i minus trójka nie należała do zbioru A. No i słuchajcie, A jeden równe minus B, czyli czterdzieści dwa minus pierwiastek z delty przez dwa.